Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy pizzę bez spodu. Potrzebować będziemy jedno jajko, 2 łyżki majonezu, 3 łyżki kwaśnej śmietany, 4 łyżki mąki pszennej i 3 łyżki keczupu. Sól, pieprz, oregano. Jeżeli lubimy inne zioła, dodajemy innych ziół. Jeżeli nie, to dodajemy oregano. I składniki ciasta należy bardzo dokładnie połączyć. Jest to szybciutka pizza, bez spodu. I teraz do ciasta dodajemy pokrojony boczek i odsączonej pół szklanki czerwonej fasoli. I składniki mieszamy i wykładamy do formy. Formę mam wysmarowaną masłem. Wierzch posypujemy. Ja miałam 10 deko sera żółtego. Pokroiłam sobie, bo miałam w plasterki. I wierzch posypujemy serem żółtym. Pizzę będziemy piekli około 12 minut w 200 stopniach. Tak przygotowana pizza wędruje do piekarnika.
I tak oto mamy pizzę bez spodu gotową. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Pizza bez spodu.